Zobaczymy, ile osób dzisiaj będzie. Zobaczymy, ile osób dzisiaj będzie. Easy for ends, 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 butter, butter, ball. Siema Filip, siemano. Kurczę, źle zaznaczyłem. Ale to nieważne, zaraz to poprawimy. Będzie Rockets? Nie wiem, może w późniejszym czasie. Zależy, jak będzie się grał. I zależy, czy stream zostanie przedłużony. Siema Mohamed, witam, witam. Ile wpadnę? Dobra, dobra. Na razie, czym się? Możliwe, Borys, możliwe. Jeśli stream będzie przedłużony i ten, jak będzie się ten, to możliwe, że przejdziemy, no. Nie wiem, od 20 po 22. Jeśli ten będzie przedłużony stream.
Look at the headshot. Tries to run forward, and X7 will punish him. Alexi doesn't even allow him answer all ready to rock and roll.
S butter, butter, butter. Dobra, czy mamy wszystko? Mniej więcej. Dobra, na tym, na Nightbocie. Trzeba wyłączyć, żeby nie pisało, że jest ten konkurs. Albo może pisać szczerze, co to ma za... No, zaraz wbiją, zaraz wbiją. Daj im chwilę. Znaczy, no dwie osoby czekają nawet. Jeśli się nie mylę. O, <laughs> czekają.
I naprawdę to mamy full skład. Że coś. Katie. Siema, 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 Walczyk, witam. Ale witam, witam. Chcesz grać? A, bijasz, okej, nie wiem, jak to z tym, czy grają. Nie, 2 na 2 nie gram. Ja muszę odbić premiera.
Whoa, ENCE, they pull another one out of the hat and to make it more competitive for free. And Sergey's flank is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward, and X7 will punish him. Alexi doesn't even allow him answer already to rock and roll.
Kto ma? Ja? O kurczę. No dobra, dobra. O panowie, trzeba nabijać na godziny, dlatego musimy grać. Wtedy wam znik. No chyba, że będziecie się napierdalać cały czas, to co? Czy do znajomych? To weź napisz nick. Nick, kurwa. Ten kot, ten kot. Siema Wekso, witam serdecznie.
Let's roll.
Ej, wam się, nie wiem co wy, nie wiem, dobra, nie wnikam, nie.
To są oczywiste mapy, które raczej zbanują. Overpassa nie ma szans, żeby zostawili. Nie wiem, czemu wyrzucacie. Oni go nie zostawią. Raczej trzeba zbanować na przykład Dusta, nie? To musi się wypierdolić, jak teraz nie wyjebiemy. Bo oni wywalą. Nawet Nuka zostawią, to ja gram Nuka. Nie, nie będę Dusta. Nie ma szans. Jak tam się czujecie? Jak wam dzień mija? Jeśli stream się przedłuży czy coś w tym stylu, to możliwe, że pójdziemy na Rocketa. Możliwe. Ale zależy też, ile osób będzie, co i jak nie. Jak to będzie wyglądać. I która godzina. Nie? Na razie cześć, tak jak było zamierzone. Jutro dałem, że Fortnite chyba. I Rocket League, więc jakoś tak zrobimy sobie na zmianę jutro. Ja pierdolę, dałem mu heada, a potem, nie wiem, wyjebałem się. Taki leszcz. Dobra. O. Oczywiście. Hello, hello. <laughs> Co tam? Gdzie idziemy? Banana, mida, co chcecie? Dobra, chodźcie apsy. Trzeba wykazywać inicjatywę. Short jeden. Long. Ja pierdolę. A ja myślałem, że kogoś zajebiecie. O, obdyp, obdyp, obdyp. Nieźle, nieźle. Teraz, nie wiem, banana. Nie, ale skupcie się, bo no.
Zajebiście. Jeden puszczuje mida. Jeden idzie CT. Plantujcie, plantujcie. One more CT. I site jest, kurczę, no panowie, czemu nie wychodzicie? Ja już chciałem zjebę mówić, ale mówię, dobra, nie będę taki. Ja nie taki. Jeden jest ten kościół, jeden CT. Jeden site. Nice try. Panowie, full focus, full focus. Ezik do wygrania. Ok, ok. Kurwa, mam niestabilny internet, nie? Czy no wiem czemu, ale... No to za kutas, nie? Jest tu w tym budynku po lewo, po lewo. Po lewo, po lewo. Ale... Siema, Bączek. Dobra, rozgrzewkowa. Patryk, no będziesz mógł zagrać, ale na razie mamy fulla, mistrzu. Ale jak coś, to nie wiem, to możesz ten, strzel sobie follow. Podaj ten kodzik, coś w CS-ie. Na razie full jest, na razie full jest. Mam follow, okej. Kurwa, ale mam lagi, ja pierdolę, ja zaraz wyjdę ja zaraz będę miał wyjebane. Raczej. No i tyle, ja nic więcej już nie zrobię. Pewno będzie banan.
Jebie mnie to. Nie wiem. Nie wiem, mam lagi jak 150, nie? Zmniejszyłem bitrate, wyłączyłem te rzeczy, które mogą jeszcze pobierać. To jest sieć. I chuj. A ogólnie Mati jest spoko, powiem ci. Jest okej, ale lagi mam wciąż, wiesz, internet dzisiaj. Dzisiaj gorzej niż wczoraj z internetem. A samo poczucie? Może być, choć wczoraj było chyba najlepsze. Jakie mogło być. Szczerze, jeśli chodzi o samo poczucie, to wczoraj by było najlepsze, dzisiaj jest takie mierne, ale no lagi mam w chuj, nie? W grze i ogólnie. Mati. Więc wiesz, wszędzie zacina. YouTube jest streama, nie wiem. Jutro będzie live? Tak, to będzie jutro za stream. Wylew w chuj w tej rundzie, bo już chciałem tego z banana napierdalać nade'em, żeby go ten flesza rzucić i nade'em rzucić, kurwa. A o której? Nie, nie wiem właśnie, chyba o 20. Raczej jutro. Wiesz? I wish you a Merry Christmas. Jutro. <clears throat> Nie wiem jak w niedzielę. W niedzielę może z rana. Gra zatrzyma? Okej, to się cieszę. Wiedziałem, że ten kuta gdzieś tu siedzi, nie? Nie, przecież tak mnie ścina, nie? Że to jest koniec. Internet dla jak ja pierdolę.